Oto co można znaleźć w centrach ogrodniczych na wiosnę. Mały krzew o zielonych liściach, który nie wygląda zbyt okazale, ale jeśli się zbliżymy, pachnie bardzo ładnie cytryną. To werbena cytrynowa, krzew, który odstrasza komary. A więc powiedziałem wyraźnie, mały krzew. Kiedy spojrzymy na podstawę, widać wyraźnie, że drewno jest zdrewniałe. Więc to jest krzew, ale krzew wrażliwy na mróz. Jeśli mieszkasz w regionie, gdzie zimy są mroźne, poniżej zera, -2, -1, werbena przepadnie, zmarznie. Dlatego trzeba ją przechowywać i zachować z roku na rok. Ale jedna sadzonka werbeny to za mało. Ja proponuję Wam ukorzenić końcówki pędów. Aby ta sadzonka się udała, potrzebuję doniczki powiedzmy o średnicy 12 cm. Przezroczystej plastikowej butelki, nieco mniejszej niż średnica mojej glinianej doniczki, dwóch kamyczków, pumeksu, podstawki i dobrej ziemi, uniwersalnej lub do wysiewu i sadzonek. Zaczynamy od postawienia podstawki na stole. Na podstawkę kładziemy miseczkę, talerzyk. Ustawiam doniczkę o średnicy 12 cm na środku miseczki i wokół niej wsypuję żwir. Powód jest dość prosty. Ten żwir pomoże mi utrzymać wilgoć i zapobiegnie wysychaniu. Na dnie doniczki układam warstwę pumeksu o grubości 5-6 cm, następnie ziemię, uniwersalną ziemię ogrodniczą, ziemię do wysiewu i całość moczę. Jeśli dobrze przyjrzymy się tej doniczce z werbeną, można zauważyć mnóstwo sadzonek do zrobienia, licząc jest ich około 20. Trzy z nich wystarczą mi do przygotowania doniczki z sadzonkami werbeny. Więc kiedy już pobierzemy sadzonki, zazwyczaj wolę je wyciągnąć, rozdzielić, ale tutaj to zbyt skomplikowane, mogłyby się porwać, dlatego wolę użyć sekatora. A więc kiedy już mamy sadzonkę, przyglądamy się jej, usuwamy dolne liście i za pomocą sekatora, bardzo ostrego sekatora, ten taki właśnie jest, przycinamy tuż pod węzłem. Przed umieszczeniem sadzonki w podłożu ważne jest, aby wykonać wstępny otwór o głębokości około 5 cm, czyli na wysokość tej części, którą odsłoniliśmy na sadzonce. Wkładamy sadzonkę do otworu i dociskamy ziemię wokół niej, aby dobrze utrzymać ją w pozycji pionowej. Aby przyspieszyć ukorzenianie się sadzonek, użyj przezroczystej plastikowej butelki. Nakładacie butelkę na sadzonki jak kaptur. Korek pozostaje zamknięty przez około tydzień.
Chociaż werbeny lubią pełne słońce, w momencie robienia sadzonek lepiej wystawić je na półcień. Butelka powinna pozostać na miejscu przez około 10 dni. Po 10 dniach werbeny zaczną się rozwijać. Być może pojawią się także małe korzonki. Przede wszystkim nie zaglądajcie, najważniejsze jest, aby dobrze je utrzymać. I przede wszystkim zraszajcie sadzonki raz, dwa, a nawet 3 razy dziennie.